Drzwi zamknięte na klucz skłaniają mnie do przemyśleń. Dzisiaj jest sobota, 20 września 2025 roku. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami na temat drzwi zamkniętych na klucz. Przede wszystkim chciałbym stwierdzić, że dopiero zauważyłem coś, co uważam za ciekawostkę językową. Zauważyłem, że w polszczyźnie mówi się częściej zamknąć drzwi na klucz, niż zakluczyć drzwi. Myślę, że pierwszy z powyższych dwóch zwrotów podkreśla przedmiot, który należy przekręcić w zamku w przypadku zabezpieczenia podczas zamknięcia drzwi, a drugi z nich podkreśla tę czynność zamiast samego przedmiotu. Nic dziwnego zatem, że zwrot drzwi zamknięte na klucz występuje również częściej niż zakluczone drzwi w polszczyźnie. W następującym akapicie zagłębmy się w szczegóły na ten temat. Powszechnie wiadomo, że drzwi zamknięte na klucz służą jako zabezpieczenie domu lub pomieszczeń przed zagrożeniami ze strony takich przestępców pragnących cudzej, prywatnej własności jak rabusie, włamywacze i złodzieje. Wątpię jednak, czy takie zabezpieczenie może skutecznie działać we wszystkich przypadkach, ponieważ to może zależeć od materiału i rodzaju samych drzwi. Przypuszczam, że w wielu przypadkach drewniane drzwi wejściowe mogą się okazać mniej bezpieczne niż stalowe drzwi antywłamaniowe. W rzeczywistości w większości przypadków zwykłe drewniane drzwi wejściowe do domu, które są zamknięte na klucz, mogą uniemożliwiać dostęp wyżej wymienionym przestępcom, a zatem zniechęcać ich do kradzieży. Uważam jednak, że podobnie jak inne przedmioty codziennego użytku, takie drzwi zamknięte na klucz mają również swoje wady. Nie tylko istnieje możliwość wyważenia silnym barkiem lub kopnięciem, lecz również otwarcia przy użyciu wytrychu. Ponadto pomieszczenie leżące za takimi drzwiami zamkniętymi na klucz moim zdaniem nie do końca jest całkowicie zamkniętą przestrzenią, gdyż szczelina między nimi a podłogą umożliwia przejście przez takie długie, wąskie przedmioty jak listy i pręty.